Przemytnik książek. Ze szwarcownictwa, czyli przemytu, zajęcia tak bardzo popularnego w Zagłębiu do roku tysiąc dziewięćset osiemnastego, utrzymywały się całe rodziny. Jedną z niebanalnych postaci w tym zawodzie, niejako chronionym osłonką rzekomego patriotyzmu, był niejaki Grębosz z Dębowej Góry, a jego przygody z lat tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset jedenaście mogłyby posłużyć za scenariusz do ciekawego filmu z życia zagłębiowskiego pogranicza. Swą karierę zaczął Ferdynand Grębosz, zwany panem Ferdkiem, od handlu końmi w Modrzejowie. A zajęcie przejął po ojcu, który niestety, postrzelony przez rosyjską Straż Graniczną w czasie akcji przemytniczej, do końca życia nie chodził już o własnych siłach. Chcąc utrzymać rodzinę, pan Ferdek musiał iść na szwarcownictwo, bo na handlu końmi nie za wiele zarabiał. Początkowo zajmował się szwarcowaniem wódki, ale potem przez zupełny przypadek przeszedł na inny, szlachetniejszy typ przemytu. Przemycał bowiem z Galicji, z Krakowa, książki. Namówił go do tego doktor Wołkowicz z Radochy, który leczył jego ojca. Później Grębosz współpracował w tym dziele z kierownikiem szkoły na Dębowej Górze Janem Kondrackim. Zarówno Wołkowiczowie, jak i Kondraccy posiadali ogromne księgozbiory <clears throat> i prowadzili potajemny kolportaż książek patriotycznych, a te można było tylko nabyć w Krakowie i przemycić z Galicji, gdzie cenzura była łaskawsza i gdzie ukazywało się wiele ciekawych pozycji. <clears throat> Przy okazji pan Ferdek zakochał się sam w książkach. Nauczył się czytać, a jego specjalizacją przemytniczą był przemyt książek i bibuły. Współpracował w tym zakresie z działaczami podziemnych partii politycznych i absolutnie było mu wszystko jedno, dla jakiego koloru politycznego pracował. Obsługiwał więc zarówno radykalną P P S, jak i narodowy N Z R, na zlecenie których z Krakowa przywoził masowo bibułę. Powstała w początkach wieku biblioteka imienia Jana Kondrackiego na Dębowej Górze szczyciła się zaś całym ze-, zestawem znakomitych książek patriotycznych wydanych w Galicji. No, a na Radosze w ten sam sposób powstawał prześwietny księgozbiór Wołkowiczów.
Pan Ferdek nie był żadnym tam społecznikiem. Prowadził oczywiście swą działalność za pieniądze. Był wysoko kwalifikowanym zawodowcem i to za pieniądze dość duże. Ale przecież wiedział, co ryzykuje. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku niestety wpadł na granicy i po, z pokaźną paczką socjalistycznej bibuły ulotek. Więc potraktowano go jako przestępcę politycznego i zesłano na Syberię. Wrócił do Polski w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. Utrzymywał kontakty ze swymi dobrodziejami, Wołkowiczem i Kondrackim, a P P S zaoferowała mu nawet rentę specjalną dla działacza niepodległościowego. Wszakże pan Ferdynand, który nigdy nie interesował się polityką, dumnie odmówił przyjęcia renty, nie wstąpił też do koła Sybiraków, a rozpoczął starania o przyjęcie do Związku Kupców Polskich. Gdyż, jak utrzymywał, był zawodowcem w handlu. Zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku i nikt o nim nigdy nie powiedział, że był przemytnikiem.